Okej, witam was thewojtas19 w kolejnym odcinku Pokemon Fire Red. Aha, tu. I w dzisiejszym odcinku zmierzymy się z kolejną liderką sali, tym razem... Tylko właśnie jak ona się nazywała, tego nie wie nikt. Chcę coś no sprawdzić, wyleczymy się, tak, tak, tak. Tak, dobry, dobry, murzyn. I coś chcę zobaczyć, dobra, Taśka, Taśka. I to jest, zawsze zapominam, to. Otwórz? Ja otwieraj, pieruna. Co to jest? To, chciałem zobaczyć, użyj, no, no, czy ktoś się tego może nauczyć właśnie. Tego, że się obawiał. Co to jest? O kurde. A to się ktoś może nauczyć? A jak nauczymy tego? No. No chcę zobaczyć, no, no. Ja nie wiem. Ej, a on już tu ma. Aha, to jest to, dobra. Co to jest? To. Aha, a to jest to. Za to. No spróbujemy. Zobaczymy, może przywali mocno. Co ja będziemy się pieprzyć? Pip, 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 pip. Dobra, no do łeba mu płyta wsadzamy. Stacja dysków mo fajno, nie? Dobra. Pierwszy raz my kogoś nauczyli. Trawa. Nie wiem w ogóle, co tu pisze, coś po angielsku. A jest z angielskiego taki dobry jak z koziej dupy trąba. Dobra, no idziemy. Ta małpa mnie przeraża tu, co stoi. Czekajcie, jak ona się nazywa? Misty, właśnie. Chciałem to powiedzieć. A tu nie mogę biegać. Idziemy się przejść dookoła jej pięknego basenu. Idzie tu wleźć? Nie, nie idzie. A chciałem się okąpać, patrzcie. A tam siedzi zaś ten Gangnam Style. Dobra, idziemy, co się będę srać. Siema. Dobra, cicho być. Patrzcie teraz. Pi, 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 pi. No. Siema. Co ty? Jestem więcej niż pewna, że wygram. Nie musisz Jak ja ci zaraz przeszkodza, to... Zobaczysz. Kogo? No... Jaki lamus. Naprawdę walcz. Zobaczymy, co to. To jest to? Ha! Obrona spadła. A patrz teraz, ty pieruńsku ryba ci przywala, to się zar... To jest to. To, patrzcie, patrzcie teraz, patrzcie teraz i się uczcie. Patrzcie, co się teraz stanie. No, dobra.
Lot? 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 Co to jest w ogóle za atak? A to jest to. Nie. Torba. Nie, to jest tu, Pokémon. No nie chcę tutaj z tego Zbysia dawać, bo on jest już za silny, dajemy tego może, coś będę srać. Okej, wracaj. Idź, bo już żeś dawno nie walczył, ty. Mój Pidgeotto. Walcz. A może Quick attack na niego by był dobry. No, wiedziałem. Jeszcze nas zabije. Ôbsikoł nas. Ziemia? Aha, bo to jest sraka, no. Dobra. Ach, to nie było zbyt dobre. No, matko, kaczuszki, oszołomiony, nie, nie, nie. Ja nie mogę, ale jajca. Ej, użył tego. Ale jaja, ale... Poziom? Ty pierunie, przegrałaś. No i co? Zatkao kakao. Teraz przeszkoda, teraz Misty. Co? Przeszkadzam ci. Witaj, jestem tutaj nowy. Jesteś tutaj nowy. Nie, stary, wiesz. Tylko trenerzy mający pewną taktykę mogą stać się mistrzami. Już jesteś nim dawno, ty, babo. Jakie jest twoje podejście do łapania i treningu Pokemonów? Srakie. Moja taktyka to ostry atak Pokemonami typu wodnego. A mój Zbysiu ma taką taktyka, że pokonuje każdego, kto mu stanie na drodze, a ty jesteś jedną z nich. Więc przykro mi, ale niestety ty, gimnastyczko, przegrosz. I twoja krew będzie pływać tu w tym basenie. Dobra. Zbysiu, ona chyba nie widziała porządnego wodnego Pokemona. Pokoż jej jak... Ona jest głupio. To ja ci ino powiem. Skobi dupsko. I będzie dobre, no co? Co ja będę srać? Walcz. I mrokiem ją. Bo chyba jak się wodny na wodny, to wtedy ataki są o połowa mniejsze? O ty kurde, to może jednak to wezmymy. Co się stanie? O! Wiem. Kaczuszki. Oszołomiony. Oszołomiony. Oszołomiony, oszołomiony, no. O, ty gnoju, ja ci dam. Zaś oszołomiony. Jednak powiem, jest dobry. Ej, bo mnie zabijesz, baranie. Co robisz? No i po co mnie tu tymi? Jeszcze raz i użyję na ciebie potka.
No. Yeah, yeah. Przegrywa. O, to jednak był lepszy ten mrok. Dobra, koniec z tobą. Oby teraz nie wyciągnął tego Pokemona na jakiego... Tego, którego się spodziewam Pokemona. Oby tylko nie był... O, dobra, dobra. Oby to nie był on. O, uszatek. Fajnie. 24, tutaj patrzcie, dobra, no. No i kogo? To jest chyba ta gwiazda taka, nie? Nie, nie zmieni. To jest chyba ewolucja tej, co miał przed chwilą. No właśnie to. Czy ona by nam wzięła 22 życia? Spróbujemy ją przywalić. Może by... Uuu. Kurde! Ja nie mogę. 22 nie, ale do jednego życia nam może spaść. To jest potion, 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 potion. Użyj. Matko, jeszcze, już jak myślał, że na jakimś innym żech tego użył. Ile mam? 28, no chyba nam 28 nie zado. Zaś oszołomiony teraz będzie. Teraz zbite... Ech, nie, to nie. I teraz nasz niemiecki atak, że tak go nazwa. Nie, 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 nie! O, w dupsko! Zaś potionu muszę użyć. Spokojnie teraz. Żeby go na jakimś innym nie użyć, tak. O, to jest walka Ach, emocjonująca. Co? Myślę, że nam całe życie... Jaki dziad! Kurde, to jest no moja najtrudniejsza... Nie, nie, uleczyć się. To jest moja najtrudniejsza walka. No, 33, no, teraz bym musiał zadać krytykale nam. Boję się. Czego użyć? Nie, boję się, bo on nam może walnąć, ja lepiej użyję. Kurde, nie wiem, czy dobrze robię, na pewno teraz go dacie. Jaki baran! Tyle używa tego. No użyj, obrona rośnie, debilu, a nie... Zabij go, zabij go, zabij go, nie, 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 nie. Nie, kurde! Kurde, baranie. Miałeś mu przywalić. Już czwarty potiona, że na ciebie zużył. Teraz już nie używam. Zabij go, zabij go, nie spuduj, nie spuduj. Nie zabije nas! O, kurde no! Yes, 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 yes! Aż mnie normalnie 931, ja nie mogę! Dwa poziomy nam chyba skoczą.
A czemu ino tyle? Jak, to jest chamstwo. Ja nie wiem, czy nam 931 akurat potrzebowało do następnego poziomu. Misty pokonano. Wow, jesteś za dobry! W porządku. Coś dziwnego. O, i 2000 to może nam się zwróciło za te potiony. Posłuszeństwo? To dotyczy również outsiderów z wymiany. No i poza tym możesz jeszcze wysłać ruch cut nawet poza walką. A, możesz ścinać małe drzewka, by otwierać nowe przejścia. Czy ona nam właśnie dała ta moc? TM otrzymał od Misty. Dobra. O, i to może być coś dobrego do naszego Zbysia. Wodny atak. Chciałbym sobie jeszcze teraz ognistego Pokemona złapać. No nie wiem, czy w bliskiej przyszłości go nawet złap ten. Dopiero, nie wiem. Nie przypominam sobie, żeby tutaj jakaś były te ogniste Pokemony. Dopiero daleko, daleko pieruna. Bo jak na razie żadnego my nie spotkali ognistego Pokemona. I nie wiem, no zaś ten chłop chciał do mnie podejść i mi coś zrobić. Że go przechytrzył. Tasia, otwieraj Tasia i idziemy. Aha, tam. I obejrzymy, co nam dała ta baba. To jest to. Moc, widzę, że dobre. Dobra, bierzemy to. Użyj. No, ino ci mogą. A może jakbym na nim użył? Ale nie wiem, czy wodny atak to by się nie lepiej. A, na tym użyję. No, brawo, brawo, ej. Brawo. Nie wiem, czy może jednak uszatka nauczyć? Bo on jednak ma te bite i te, a ten to jest taka dupa, szczerze. Dobra, uczymy tamtego jednak. Nie. Ja cię! Tak! Ja pierdzielę, jaki debile. Tego, bo on ma i tak bite, mo te kulka, ta bańka, no to. No brawo, brawo, o, widzę, że inteligencja. Może to, bo to jest do dupy, szczerze. No za to bierzemy. To nic nie robi. Dobra, puf, puf, puf.
Jeee, nareszcie po 5 minutach udało nam się. Wyleczyni. No to co, idymy, nie? Co sie bydymy srać? Kaj my mōmy iść? Tu stoi tyn gnoj, a dobra, jeszcze no tu pōjdymy do sklepu. Powiedzmy 7 minut to trwo. Cześć. Tak, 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 pokebali kupmy. 7, a to jeden nakupimy, żeby było 8. Dziękuję, o. Ech. O, super potion, o! Czekajcie, ale potion kosztuje 300. Czyli to by było tak... Ja, opłaca się. No to ile? 4, 5 potionów, super, kupimy. O, dziękuję. Dobra, to tego nie musimy kupywać. To ile mamy tego? Dwa. Ech, dwa, no ale spoko. To kupimy. Ile to ino kosztuje? Aha, to dwa, bo to jest drogie dość. Nie, nie chcę. Dobra, wszystko. Idziemy. Spadam. Do zobaczenia. No i teraz kto tędy? Dobra, no i idymy tam, chyba u góry była ścieżka, bo już nie pamiętam. Nie wiem, czy tu są jakieś misje. No tu policja, dobra, idymy. O, hej Wojtas, przilŏz zaś ten. Nadal leczysz się jak żółw. Leczysz, no. Leczysz. Mi idzie świetnie, złapałem już kupę mądrych i silnych Pokemonów. Kupa radości masz z tego, widzã. Dawaj, pokaż mi, co złapałeś, Wojtas. A co ty złapałeś? Ciekawe, co on złapał. Rattata i Pidgeya na pewno.